Profesjonalizm bierze się z pasji, a naszą pasją jest fotowoltaika. Słowa te od początku przyświecają działalności firmy J B Energia. Montaż instalacji fotowoltaicznych to inwestycja, którą proponujemy klientom indywidualnym, przedsiębiorstwom oraz gospodarstwom rolnym. Co wyróżnia J B Energia na tle konkurencji? Przede wszystkim stawiamy na terminowość, zrozumienie potrzeb klienta oraz wysokiej jakości komponenty. Połączenie tych trzech cech pozwala nam na świadczenie usług montażu instalacji fotowoltaicznych na najwyższym możliwym poziomie. W codziennej pracy jesteśmy napędzani jednak nie tylko pasją, ale również chęcią ochrony otaczającego nas środowiska. Stawiamy jednak nie tylko na wiedzę teoretyczną, ale również bezpośrednie spotkania z klientami. Przeprowadzane w profesjonalny sposób audyty fotowoltaiczne to nasz niewątpliwy atut. Poznanie potrzeb klienta to cel naszego pierwszego spotkania. To właśnie wtedy szacujemy wielkość instalacji oraz wraz z klientem dobieramy panele fotowoltaiczne. Nie zapominamy również o indywidualnych warunkach budynku lub gruntu, na których ma zostać zainstalowana fotowoltaika. Podpisanie umowy to kolejny ważny etap. To właśnie wtedy klient staje się właścicielem małej fabryki, której zadaniem będzie produkcja zielonej energii z promieniowania słonecznego. Za nasze montaże instalacji odpowiadają wykwalifikowane ekipy posiadające zarówno wiedzę teoretyczną, jak i praktyczną. Terminowość, dbałość o detal oraz zgodność instalacji z wcześniej zaakceptowanym przez klienta projektem. Na to stawiamy. Zielona energia, którą Ci proponujemy, uczyni Twój dom, firmę lub gospodarstwo przyjaznym środowisku. Wybierając fotowoltaikę, staniesz się również niezależnym od stale rosnących cen prądu. Dzięki kompleksowej obsłudze oferowanej przez J B Energia zaoszczędzisz jednak nie tylko pieniądze, ale również czas.